Na osi x. Spójrzmy na wtki u mnie jako jednostkę, czyli jedynka, dwójka, trójka mi się zmieści, a tutaj minus jedynka, minus dwójka, minus trójka. Od x równego zero. Dla x równego zero miałabym sinus pi. Teraz dla x równego trzy drugie miałabym, wiemy, że sinus trzy drugie pi wynosi minus jeden. Dalej, dla x równego, dalej, dla x równego dwa i jedna druga, czyli pięć drugich, miałabym sinus pi razy pięć drugich, czyli sinus pięć drugich pi. Wiemy, że sinus pięć drugich pi wynosi jeden. Dalej, dla x. No i teraz idę na lewą stronę, minus jedna druga, zero. Dalej, dla x równego minus trzy drugie miałabym